Kobieta w wielkim mieście, rozczarowana życiem, powraca do siebie. W słońcu greckiej wyspy, w zakątku dotąd nieznanym. Powraca do siebie i nawet o tym nie wie, że to się dzieje. Ta kobieta to Dorota. Jest w wieku trzydziestu ośmiu lat. Zbyt smutna w sobie, by cieszyć się życiem. Lecz wyspa Zakynthos i miasto Laganas otworzyły ją na świat, na czucie, na rozumienie, na docenianie piękna. Dorota, kobieta w wieku trzydziestu ośmiu lat. I co dzieje się z nią dalej? Wraca do Warszawy, do wielkiego miasta, a tam wszystko się zmienia. Cała ścieżka jej drogi. To, co było kiedyś ważne, straciło na znaczeniu. Zaczęła inaczej myśleć. Spoglądała na świat już innym okiem. Nie chciała żyć już tak, jak dotychczas. Zajrzyj do mojej książki Poczuć więcej. To naprawdę dobra lektura. Nauczysz się z niej wiele. Moc miłości dla Ciebie. Pozdrawiam, Nachnati Bowks. Poczuć więcej. Poczuć więcej, poczuć więcej. Poczuć więcej, poczuć więcej.